Dzień dobry Państwu, witam w trakcie majówki. Bardzo Państwa przepraszam, że Was zmuszam do tego, żebyście oglądali szkolenia razem z, ze mną i z moim <laughs> zespołem, który też musiał przyjść do pracy akurat w trakcie majówki. No ale cóż, słowo się rzekło, kobyłka u płota, a jesteśmy. Na początku, poza dzień dobry, poproszę, żebyście Państwo powiedzieli, czy mnie słychać i widać, i, a ja w tym czasie opowiem, co się będzie działo w trakcie tego nowego cyklu szkoleń. Otóż, proszę Państwa, wpadliśmy na pomysł, żeby wyprodukować dwa cykle szkoleń. Pierwszy z nich, ten, na którym Państwa dzisiaj serdecznie właśnie witam, będzie o tym, jak się prowadzi księgi rachunkowe, e, po co one są, do czego służą i dlaczego są tak skonstruowane, jak są, jak księgowi patrzą na księgi handlowe. To jest szkolenie, żeby nie powiedzieć naukowe, słuchajcie, widać, dziękuję Panie Marcinie. To jest szkolenie takie, które pokaże podstawy tego, na czym oparta jest ustawa o rachunkowości i dlaczego księgowi są tacy upierdliwi. To szkolenie będzie trwało do końca czerwca, będziemy się widywali co tydzień, właściwie zwykle w czwartki i właściwie zwykle właśnie o czternastej. Będzie to szkolenie można później obejrzeć, ja do niego dorobię pewnie jeszcze jakieś dodatkowe slajdy, ale mm, powinno to Wam Państwu dać taki podkład do tego, jak księgi handlowe są skonstruowane. Natomiast yy, i teraz dalej jeszcze o tym szkoleniu. Po pierwsze będzie co tydzień, po drugie będzie dosyć naukowe, po trzecie będę opowiadał, jak księgi są skonstruowane, po czwarte zrobię je z moim yy, przyjacielem, bo bardzo go lubię, yy, jest naprawdę bardzo miły i będzie w takiej wersji, że ja będę zawsze na żywo, można mi zadawać pytania, można yy, je napisać wcześniej, później ja się staram na nie odpowiedzieć, a mój przyjaciel będzie w wersji nagranej, czyli jest film z nim nagrany. On tak samo jak ja ma na imię Eryk, <laughs> pewnie dlatego, że to ja jestem na tym filmie. I będziemy <clears throat> zrobili tak, że najpierw <clears throat> ja zapowiem, potem puścimy film, Państwo w tym czasie napiszą mi pytania do tego filmu, później ja odpowiem na to pytanie. Te odcinki będą łączone, będzie, będą jeden, dwa odcinki, czasem może trzy w ciągu godzinki, zawsze się wyrobimy i tak do końca czerwca już powinniście zdobyć dyplom głównego księgowego. To co? Zaczynamy pierwszy film przed Państwem Eryk Skłodowski.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, pomyśleliśmy sobie, że wielu z Was chce prowadzić spółkę z o o lub inną spółkę kapitałową, które to spółki wydają się dla Państwa e, czymś bardzo korzystnym do prowadzenia. Czasami to będzie korzystne, czasami będzie niekorzystne. My pomożemy Państwu w ustaleniu tego. Natomiast szkolenie, którego dzisiaj obejrzycie Państwo pierwszy odcinek, dotyczy prowadzenia ksiąg handlowych. Proszę Państwa, jeżeli prowadzicie małą działalność gospodarczą i ta działalność gospodarcza jest yy, prosta, ma być prosta, panujecie nad tą działalnością, wszystkie pieniądze są wasze, jest jeszcze wiele, wiele innych powodów, dla którego nie chcecie wydawać dużo pieniędzy na administrację tą waszą firmą, to nie powinniście prowadzić e, spółki z o o. Tam spółka komandytowa, akcyjna i tak dalej, zostawmy. Będziemy się posługiwać na co dzień spółką z o o. Natomiast to szkolenie tym, którzy chcą prowadzić spółkę z o o, powinno pokazać, dlaczego tego nie rob-, nie róbcie. Ja pokażę Wam wszystko to, co macie obowiązek robić, jeśli będziecie chcieli się zdecydować na spółkę z o o. Natomiast tym osobom, które prowadzą spółkę z o o i prowadzą księgi handlowe, to szkolenie powinno dać, e, możliwość dowiedzenia się, do czego te księgi handlowe tak naprawdę są potrzebne. I teraz, kto powinien prowadzić księgi handlowe? Oczywiście, e, dowo-, dobrowolnie można sobie prowadzić księgi handlowe, jak się to zgłosi do urzędu, zamiast książki przychodów i rozchodów, proszę bardzo. Jest termin na zgłoszenie, dotrzymujemy terminu, zakładamy księgi, prowadzimy sami z siebie. Księgi handlowe pomagają bowiem czasem w prowadzeniu księgowości, w prowadzeniu administracji firmy i w nadzorze nad tym, co się w firmie dzieje, nawet w firmie małych rozmiarów. Tak naprawdę każdy z Państwa prowadzi sobie księgi handlowe we własnej głowie, we własnym zeszycie, w zapiskach, w programie komputerowym do sprzedaży. Prowadzicie sobie je po kawałku. Natomiast księgi handlowe to jest ustrukturyzowana wiedza, która pozwala właścicielom firmy lub też innym osobom, o których za chwilę powiem, mieć nadzór nad tym, co się w danym przedsiębiorstwie, spółdzielni, stowarzyszeniu, fundacji i tak dalej dzieje. Czyli pierwsza rzecz, można prowadzić księgi handlowe, jeśli się chce. Druga rzecz, trzeba koniecznie prowadzić handlowe, jeżeli się ma spółkę kapitałową. Spółka z o o obowiązkowo. Spółka akcyjna obowiązkowo. Komandytowa, komandytowa akcyjna.
I to jeżeli chodzi o spółki, to koniec, bo spółka partnerska, jawna, e, cywilna nie muszą prowadzić ksiąg handlowych. Kiedy pozostałe podmioty muszą prowadzić księgi handlowe? Wtedy, kiedy przekroczą dziewięć milionów euro, pff, przepraszam bardzo, wtedy, kiedy prze-, przekroczą dwa miliony euro sprzedaży netto. Czyli w tym roku to jest trochę ponad dziewięć sto, dziewięć milionów sto tysięcy złotych. W tamtym roku było trochę mniej niż dziewięć sto. Natomiast dwa miliony euro według kursu z końca września przeliczamy sobie i na następny rok, jeżeli ktoś przekroczy w danym roku sprzedaż, musi prowadzić księgi handlowe. Również jednoosobowa działalność gospodarcza, również spółka cywilna, również spółka jawna i również spółka partnerska. Jeżeli przekroczycie sprzedaż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dwa miliony euro według nieznanego nam na dzisiaj kursu, bo to jest kurs z końca września, tam jest specjalnie tak zrobione, że część limitów jest z końca września, a część z pierwszego października. Ja nigdy nie pamiętam z którego, ale to jest prawie to samo zawsze ten kurs, tak? Bo bardzo rzadko się zdarza, że kurs się zmienia z dnia na dzień jakoś w bardzo istotny sposób. Natomiast ustawodawca nam pomaga mieć troszkę większy chaos, w związku z tym są kursy i z trzydziestego września, i z pierwszego października. Może to kiedyś naprawią. Czyli pierwsza grupa ci, co chcą, druga grupa spółki kapitałowe, trzecia grupa ci, co e, z ustawy są na księgach handlowych, czyli przekraczają dwa miliony euro sprzedaży netto, też muszą być na księgach handlowych. Czwarta grupa fundacje, stowarzyszenia, e, spółdzielnie mieszkaniowe, może jeszcze o kimś e, zapomniałem. I na koniec tej pierwszej części, proszę Państwa, po co są księgi handlowe? Księgi handlowe są po to, i po to jest ustawa o rachunkowości, żeby osoby będące właścicielami, spółdzielcami, członkami fundacji, członkami rady fundacji, udziałowcami, akcjonariuszami, żeby oni mieli szansę zobaczyć, jak wygląda kondycja finansowa e, danego podmiotu gospodarczego, czy tam stowarzyszenia. Bo ustawa o rachunkowości tak to opisuje, żebyśmy my, jako fachowcy, zaglądając do ksiąg rachunkowych danego podmiotu, mogli wydać ocenę, tym się zajmują biegli rewidenci, ale zajmują się tym, też tym niezależni audytorzy, żebyśmy mogli wydać ocenę na temat jakości biznesu w danej spółce. I na koniec jeden przykład. Wyobraźmy sobie taką sytuację.
Mamy ocenić, czy spółka wygląda dobrze, czy spółka wygląda źle. Mamy spółkę, która kupiła coś za pięćset tysięcy złotych i sprzedała za osiemset tysięcy złotych, ma sto tysięcy kosztów. osiemset tysięcy przychodu, pięćset tysięcy zakup towarów i sto tysięcy kosztów. Wydaje się, że mamy dwieście tysięcy zysku. Tymczasem z ksiąg handlowych będziemy wiedzieli, że te pieniądze nie są zapłacone i już dawno są windykowane przez e, komornika. W związku z tym sytuacja spółki jest bardzo zła. A w następnym odcinku opowiem Państwu, co to są zasady rachunkowości. Do zobaczenia. Proszę Państwa, mam nadzieję, że <clears throat> przepraszam, nie zanudziłem. Teraz będziemy się starali odczarować to, co się wydarzyło, czyli żebyście Państwo wiedzieli, że od tego, że te zasady rachunkowości są, działają, te księgi handlowe działają, od tego są księgowi. Natomiast Państwo musicie po prostu wiedzieć, dlaczego my tak się zachowujemy. I teraz jeszcze dostałem dwie informacje z O F U. Po pierwsze, nie podziękowałem za przybycie, bardzo Państwu dziękuję. Po drugie, nie poprosiłem o komentarze na Facebooku, na YouTubie, na Google'ach, jakbyście napisali, że jest fajnie, to fajnie. Po trzecie, zacząłem <clears throat> mówić o tym drugim szkoleniu. To drugie szkolenie to jest szkolenie z ksiąg rachunkowych dla office managerów i dla sales managerów, czyli dla takich po prostu osób zarządzających dokumentacją w biurze i <laughs> prowadzącą sprzedaż na przykład w internecie. To szkolenie już jest nagrane, powstało. Ono teraz jest rozbudowywane. Myślę, że za dwa trzy tygodnie znowu będziemy je publikować. Ono nie będzie online, ale też do tego szkolenia będzie można zadawać pytania. A teraz to, o czym mój kolega Eryk yy, mówił w zapowiedzi kolejnego, kolejnego nagrania. Będziemy rozmawiać o zasadach rachunkowości, czyli będziemy rozmawiali o rzeczach, które powodują, że wszyscy księgowi w Polsce, ale i na całym świecie zachowują się tak samo. I najpierw zapraszam Państwa na odcinek o trzech nadrzędnych zasadach rachunkowości, żeby zrozumieć, o co chodzi, a później e, też dogram do tego e, krótki kurs księgowości. Nie wiem, czy Państwo widzieli, takie sześć minut jest nagrane. Po tym kursie się dostaje dyplom głównego księgowego. Gdybyście mieli ochotę, to zapraszam. Przy okazji, jakbyście się e, chcieli jednak napisać, że e, jakieś wątpliwość, pytanie i tak dalej, mądrzejsze, mniej mądre, bardziej takie, e, żeby nie powiedzieć śmieszne, to bardzo proszę, będzie mi miło, jak coś napiszecie. A tymczasem zapraszam na kolejny krótki film. Przed Państwem Eryk Skłodowski. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, Eryku. Bardzo lubię opowiadać moim gościom o rachunkowości, podatkach i tak dalej. I teraz będzie drugi odcinek. Pamiętajcie Państwo, zasady rachunkowości. Tych zasad jest strasznie dużo. One służą temu, żeby wszyscy księgowi, właściwie na całym świecie, żeby tak powiedzieć, proszę Państwa, bardzo szeroko, zachowywali się podobnie. Są trzy główne zasady rachunkowości, które pomagają prowadzić księgi w sposób jednakowy. Pierwsza zasada rachunkowości, proszę Państwa, to jest zasada podwójnego zapisu. Ja w kolejnym odcinku przeprowadzę dla Państwa taki krótki kurs rachunkowości. On jest na tyle krótki, żebyście Państwo go wytrzymali, a na tyle długi, żebyście po tym kursie mogli sobie zrobić pieczątkę główny księgowy. Ta pieczątka jest bardzo potrzebna. W zasadzie podwójnego zapisu chodzi o to, że każdą operację gospodarczą ja muszę zapisać na dwóch kontach. Co to znaczy w praktyce? Wyobraźmy sobie, że e, kupuję towar od Marcina. Jeżeli kupuję towar od Marcina, to powstają dwie rzeczy. Po pierwsze, mam zobowiązanie wobec Marcina, bo muszę mu zapłacić, a po drugie, dostaję towar. Tak, czyli dwie rzeczy muszę zapisać. Ktoś mi wpłaca pieniądze na konto, czyli Marcin wpłaca mi pieniądze na konto, czyli jego zobowiązanie wobec mnie maleje, a pieniądze na koncie mi rosną. Znowu dwa zapisy. Kupiłem samochód. Pojawi mi się zapis na środkach trwałych kupiłem samochód, a z drugiej strony powstanie zobowiązanie wobec dostawcy samochodu lub też pieniądze, które do niego poszły, zejdą z konta, zmniejszy się saldo rachunku bankowego. To jest pierwsza zasada rachunkowości, zasada podwójnego zapisu. Tutaj pauzę zrobimy. Ciach machu, ja sobie potrę nos, kurde, ale mnie swędzi. Proszę Państwa, druga zasada rachunkowości to jest zasada podmiotowości. To brzmi tak jak coś oczywistego, ale proszę pamiętać, że zasada podmiotowości określa sposób, w jaki my prowadzimy księgi. Czyli jeżeli ja dostanę fakturę na zakup e, odkurzacza, ja odkurzaczów, odkurzaczy często używam jako przykładów, to jeżeli ta faktura będzie na mój podmiot, to ja mam ją zaksięgować. Natomiast jeżeli będzie na podmiot Heńka, To nie mogę jej zaksięgować, bo to nie jest faktura dla mnie. Fakt, że stoi tu odkurzacz i przyjechał do mnie, ja umiem zaksięgować, bo przyjechał, stoi, on jest do firmy, przyjechał do nas adresowany, ja sobie przyjmuję na magazyn, przyszedł odkurzacz e, od firmy dostarczającej odkurzacze. Ale potem dostaję fakturę, faktura jest dla Heńka. To nie jest moja faktura. Ja mam księgowanie dostawca odkurzaczy, e, magazyn odkurzaczy, albo rozliczenie z tytułu dostawy, magazyn odkurzaczy. Natomiast faktura jest zła. Ja muszę albo zwrócić się do Heńka, żeby mi wystawił faktura, to mu oddać, albo powiedzieć dostawcy odkurzaczy, drogi dostawco, wystawiłeś fakturę na Heńka, a nie na mnie. Zasada podmiotowości powoduje, że ja muszę przypilnować tego, żeby księgować tylko dokumenty wystawione na mnie lub przeze mnie dla mnie, jak na przykład to przyjęcie e, zewnętrzne, tak zwana P Z K odkurzacza na magazyn. To jest druga zasada rachunkowości, zasada podmiotowości. Trzecia zasada rachunkowości to jest zasada periodyzacji. Co to znaczy? To znaczy, że co jakiś okres, minimum co rok, a zwykle co miesiąc, ja w ten sam sposób ustalam wynik dla celów finansowych i podatkowych. Zasada periodyzacji mówi o tym, że ja muszę zawsze tak samo to robić, czyli jeżeli ustalam wynik podatkowy na koniec stycznia, to potem tak samo na koniec lutego, na koniec marca i tak dalej. Jeżeli robię sprawozdanie finansowe na koniec roku, to również w tych zakresach czasowych, którego zdarzenia gospodarcze dotyczą, wpisuję sobie, e, jak wygląda mój wynik, jak wyglądają moje, mój bilans, czyli aktywa i pasywa. Musimy to robić po to, żeby wiedzieć, jak i na kiedy policzyć wynik firmy. Taki przykład. Wyobraźmy sobie, że najpierw sobie zamykam pierwszy okres do trzydziestego pierwszego stycznia, a potem drugi okres do trzydziestego pierwszego marca. Najpierw mam miesiąc, a potem dwa miesiące. To się nie będzie spinać, nie będzie porównywalne, nie ma jak tego obejrzeć. Jeszcze gorzej będzie, jak pierwszy okres będzie do siedemnastego stycznia, a drugi będzie do trzydziestego pierwszego marca. Te okresy muszą być porównywalne i wszystkie operacje gospodarcze z tego okresu muszą być tak samo nagrane. Tak samo muszą być, proszę Państwa, opisane. Dzięki temu zyskujemy porównywalność. To ma być dla osoby, która ogląda. Pamiętajcie, że sprawozdanie finansowe jest dla zarządu, ale również dla udziałowców, spółdzielców, akcjonariuszy, dla wszystkich, których interesuje, jak są prowadzone sprawy tego podmiotu gospodarczego.
A w kolejnym odcinku, za zgodą mojego serdecznego przyjaciela T S, kochany facet Eryka, ja opowiem o tej drugiej grupie zasad rachunkowości, których już jest tak strasznie dużo, że jak Państwo o tym usłyszą i to zrozumieją, to będziecie naprawdę mistrzami świata. Bardzo możliwe, że w czasie mojej wypowiedzi pojawiło się trochę pytań, które macie sobie zanotowane i chcielibyście je nam teraz zadać. To na te pytania odpowiedzi, odpowie oczywiście Eryk. Do zobaczenia. No to jestem z powrotem, proszę Państwa, udało się znowu. E, trzy nadrzędne zasady rachunkowości. E, zasada podwójnego zapisu, zasada podmiotowości i zasada <clears throat> periodyzacji. E, one, proszę Państwa, są kwintesencją tego, co się powinno dać, e, <clears throat> dziać w księgach. Dostałem pytanie, jak zasada podwójnego zapisu jest realizowana w księgach elektronicznych. Proszę Państwa, mm, oczywiście na pewno nie chodzi o techniczną stronę zagadnienia, czyli jak tam te bajty są zapisywane na kartach pamięci, <laughs> tylko chodzi o to, jak, jak to w rzeczywistości wygląda. Otóż każde działanie, które księgowy dokonuje na księgach handlowych, oczywiście są też zapisy pozabilansowe, ale to wyjątkowo zapominamy, nie ma pozabilansowych. Każde działanie, które księgowy dokonuje, to on zawsze musi wybrać konto po jednej i po drugiej stronie. Bez względu na to, czy to są aktywa, pasywa, czy konta wynikowe, zawsze trzeba wybrać dwa, co najmniej dwa. Czasami wybiera się ich więcej, jak na przykład księguję mm, sobie sprzedaż, to po jednej stronie mam sprzedaż i V A T, a po drugiej mam należność, także to czasami tych kont jest więcej, ale zawsze jest zapisane po dwóch stronach na dwóch różnych lub więcej kontach i to razem daje to samo. Ehm, proszę Państwa, co dalej? Więcej pytań. Jest majówka, ja rozumiem i tak dziękuję Państwu za e, ponad pięćdziesiąt, prawie sześćdziesiąt osób ogląda to na, na dwóch kanałach. Bardzo dziękuję. E, sytuacja będzie wyglądała teraz tak. Pamiętając o moich prośbach, o tych komentarzach, Google'ach, najbardziej lubimy na Google'ach. E, za tydzień kolejne szkolenie. Możecie pisać tutaj w komentarzach albo na marketing małpa skłodowscy kropka p l pytania. To szkolenie będzie można obejrzeć przez tydzień. Po tygodniu ono trafi na portal szkoleniowy szkolenia kropka skłodowscy kropka p l. Też pewnie będzie bezpłatne, ale jak tam się zapiszecie, to będziecie dostawali powiadomienia o, tych, co, o tym, co my robimy i będziecie mogli z tego skorzystać. Za tydzień znowu w czwartek o czternastej widzimy się. Tym razem będę odpowiadał już o tych kolejnych zasadach rachunkowości. Tam ich jest chyba z dziesięć, więc to dwa odcinki będziemy musieli na to poświęcić. Będziecie Państwo znowu mieli możliwość zadawania pytań. Ja też postaram się wziąć ze sobą kartkę i narysować na przykład tę zasadę podwójnego zapisu, żeby Państwo mogli z tego więcej skorzystać. Widzę, że więcej Państwa nie ma, więc robimy tak. Państwo piszecie do nas pytania, zaglądacie na portal szkoleniowy, tam niedługo już będą wszystkie nasze odcinki i widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia i miłej majówki, żeby tylko było słońce.